Dzień doberek, dzień doberek. Jak ten czas leci, mamy trzeci dzień redukcji, a dokładnie rzecz ujmując projektu, który się nazywa minus dwanaście. Ten, kto jeszcze nie wie, o co chodzi, chodzi o to, że no, jestem gruby i trzeba schudnąć. I teraz już pokazuję i objaśniam, co robię, żeby schudnąć te dwanaście kilogramów. E, tutaj jest zestaw poranny nawodnienia organizmu po nocy. Zawsze mówiłem, że to jest bardzo ważna rzecz. Mniej więcej około szklanki wody, jakiejkolwiek gazowanej bądź niegazowanej, może być zwykła kranowa. Do tego wszystkiego ja tutaj mam taką miksturę urobioną według własnego pomysłu. Tu jest dodany sok z warzyw kiszonych, bo sam kiszę warzywa. Tam są różnego rodzaju kapusta, brukselka, cebula, czosnek, czyli same zdrowie. Oprócz tego jest sok z buraka, bo też jest kiszony sok z buraka, taki jak na barszczyk, prościzna. Nic łatw-, nic trudnego, po prostu barszcz, buraka kroicie w drobne kostki, zalewacie solanką, tak żeby był cały zakryty. Solanka jest prosta, łyżka na litr wody. Trzymacie to dwa tygodnie i macie genialny zakwas buraczany, który można po pierwsze pić, a po drugie można z tego barszczyk zrobić. No i tutaj jest jeszcze część także soku pomidorowego, pikantnego, jako źródło potasu, no i, i, i likopenu, czyli dobrego składnika. Tutaj mamy z kolei taki zestaw na pobudzenie. Jest kawa, e, mała, czarna, bo to szybko przed pracą, musi być jakiś smak kawy, no i yerba, i to też nie jest zwykła yerba, bo to jest mieszana yerba mniej więcej pół na pół z zieloną herbatą. Tak więc wygląda zestaw do nawodnienia po nocy i trochę pobudzenia, zanim się wystartuje dalej do roboty. Jeśli ktoś mnie wczoraj podglądał, to wie, że w nocy szła ostra jazda, produkcja na całego. Tutaj mamy taką zupę śmieciówę, czyli przegląd lodówki. W międzyczasie coś tam się przejrzało, coś tam się kończyło, że tak powiem, z ważnością, a że nie lubię wyrzucać, no to powstała taka zupa. Co tutaj mamy? Jest reszta kapusty pekińskiej, jakieś zmęczone życiem papryka, są, jest normalnie regularna włoszczyzna, dodatek cukinii. Na to wszystko, żeby to jeszcze miało jakiś smaczek, znalazłem tam końcówkę koncentratu pomidorowego, chyba łyżka tam na cztery litry, więc praktycznie można powiedzieć, że prawie wcale. No ale też dodałem troszeczkę soczewicy czerwonej, przez to tak trochę zagęściło tą zupę. Na dole widać mniej więcej, ona się taka fajna zrobiła, gęsta. Oraz też dodałem ciecierzycy. I w tym momencie mamy taką bardzo fajną węglowodanową zupę, która jest nie dosyć, że wyczyszczona resztki z lodówy, czyli tak zwany friganizm, to jeszcze do tego wszystkiego jest bardzo fajna, bo chuda i zdrowiutka. Dobra, a teraz jeszcze tak na szybko przygotowałem sobie też fileta z kuraka. To może tak, o, fileta z kuraka, nie wiem, czy będzie widać, czy nie, w sosie własnym. I teraz cała rzecz polega na tym, że on jest obsmażony na niewielkiej ilości tłuszczu, oleju kokosowego.
Do tego wszystkiego, tu już mam też przygotowane wcześniej, taka mieszanka kasz, to jest bulgur, soczewica i pęczak. Myślę, że to znajdziecie w każdej stonce bądź innym dydlu. I to dzielę sobie na pół, będę miał na dwa dni, zarówno tego kurczaka, jak i tę kaszę. A jako dodatek warzywny, słuchajcie, dodam. No, proszę bardzo. Ten recykling, że tak powiem, warzyw. Wykorzystanie. Tu jest burak kiszony, ten, który, ten sam, który, z którego teraz piłem soczek. Tyle tylko, że jest później już po ukiszeniu starty na drobnych oczkach, na, ty, na te wiórki. Dodana jest cebulka i dokładnie może łyżka na taką dużą michę oliwy, tak z oliwek, żeby troszeczkę złamać smak. Słuchajcie, ktokolwiek nie jadł jeszcze takiej surówki z kiszonego buraka, niech to nadrobi, naprawdę świetna rzecz. Także to mamy. Tak, ja już to sobie porozkładam od razu na dwa dni. Będę miał święty spokój, będę mógł umyć garnuszek, a Wy zobaczycie mniej więcej, jak to się przygotowuje. Celowo zostawiłem tutaj, podlałem tą, tego fileta dużą ilością wody, no bo ta kasza jest taka sucha, no więc w tym momencie, żeby to jakoś tak można było ze smaczkiem sobie zjeść, to odrobina w sosie własnym i mamy taki właśnie zestaw obiadowy. I tak, posiłek jeden. Dzisiaj akurat wypada w ten sposób, że tu mimo tego, że jest odrobina oliwy, oleju kokosowego, to nadal jeszcze spełnia funkcję posiłku węglowodanowego, bo nie przekracza w całym posiłku czterech procent tłuszczu. Także mamy posiłek węglowodanowy. Tutaj mamy sytuację bliźniaczo podobną, bo w zasadzie większości warzywa jest odrobina tylko jeszcze jakiegoś boczusia do przesmażenia było cebuli. W związku z tym też, jak widzicie, nic tu się nie oddziela, nie ma żadnego tłuszczyku. Spokojnie jest poniżej czterech procent tłuszczu. Także mamy taką sytuację, że mamy posiłek węglowodanowy, posiłek węglowodanowy, a to dlatego, że w pracy jeszcze mi zostało od wczoraj trochę śledzia i zostało mi trochę tego kapuśniaku, no bo tak się poskładało, że nie da rady zjeść. Więc tam sobie z tego śledzia i kapuśniaka zrobię jeden posiłek tłuszczowy. Także mamy już trzy posiłki na dzisiaj. Tymczasem lecę dalej. Pozdrawiam.